Dobry wieczór. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani, dzisiaj chciałem się podzielić takim no, świadectwem, takimi przemyśleniami. Lubię z moim synem oglądać różnego rodzaju filmy, oglądamy też seriale. Mój syn ma dwanaście lat i oczywiście lubi wszystkie filmy, gdzie ścigają się, gdzie no, jest policja, działa o jakiś oddział. No i też niedawno oglądaliśmy taki film Top Gun Maverick. Jest to sequel filmu Top Gun, który już nie pamiętam, chyba gdzieś tak w latach dziewięćdziesiątych został wyprodukowany, o pilocie myśliwca F czternaście. No i teraz jest znowu oczywiście tam gra Tom Cruise, który ma wyszkolić pewną ekipę, pewną drużynę oczywiście najlepszych pilotów do specjalnego zadania. I kochani, no dość dobry film, trzeba przyznać, że jak na, na, na sequel to, to dość do, dobry film. I kiedy oglądałem ten film z moim synem, to, to zauważyłem pewną rzecz, że Tom Cruise jako weteran miał wyszkolić najlepszych pilotów Stanów Zjednoczonych. No i oni się tam spotykają i się zastanawiam, a cóż on nas może nauczyć, przecież my jesteśmy najlepsi. Może zanim dalej powiem, na co, co więcej zwróciłem uwagę, to przeczytam pierwszy list świętego Pawła do Koryntian, dwunasty rozdział, dwudziesty piąty do dwudziestego siódmego wersety. Aby nie było w ciele rozdwojenia, lecz aby członki miały nawzajem o sobie jednakie staranie. I jeśli jeden członek cierpi, cierpią z nim wszystkie członki. A jeśli doznaje czci jeden członek, radują się z nim wszystkie członki. Wy zaś jesteście ciałem Chrystusowym, a z osobna członkami. Powracając teraz do filmu. Właśnie najlepsza elita, która już wszystko wiedziała, jak pilotować myśliwce, jak walczyć. Miała być czegoś nauczona. No i ten właśnie stary weteran próbował ich nauczyć. Oczywiście, no jak to najlepsi, nie chcieli za bardzo go słuchać. Co prawda o nim słyszeli, że wielu rzeczy dobrych dokonał, był niesamowitym pilotem, ale ci młodzi piloci nie chcieli za bardzo słuchać. I słuchajcie, tak sobie właśnie to skojarzyłem, jak często jest właśnie w kościele, kiedy jest wyznaczona osoba, pastor, są, są starsi, no i są też członkowie zboru. Jak wiele tam jest osób, które rzeczywiście długo jest w wierze. Czasami zdarza się tak, że pastor jest nawet młodszy od niektórych członków, no ale on ma poprowadzić ten zbór, ma wciąż nauczać. No i jak często jest tak, że my się zastanawiamy, no cóż ten młody może nas nauczyć, czegoś my się możemy jeszcze dowiedzieć. No i kiedy oglądałem ten film, oczywiście Ten weteran Tom Cruise udowodnił, że ci młodzi są rzeczywiście bardzo dobrzy, ale w niektórych rzeczach mogą się jeszcze nauczyć i mają jakieś braki. Oczywiście to zaczęło powodować jakieś tam konflikty, a on miał stworzyć drużynę. Było bardzo mało czasu na wykonanie tego zadania. Jest taki fragment, kiedy siedzą na plaży i grają w piłkę razem. I przychodzi cały dowódca tego oddziału i pyta się, dlaczego oni grają, pyta się tego Toma Cruise'a, dlaczego oni grają w piłkę zamiast wziąć i ćwiczyć. I Tom Cruise mówi, miałem stworzyć drużynę, no to ją właśnie stwarzam. Kochani, inny serial, który oglądam z moim synem, serial SWAT o policjantach w Los Angeles, o jednostce specjalnej, taktycznej, elitarnej, która oczywiście walczy z przestępcami. Co zwróciło moją uwagę w tym, w tym serialu. Bardzo podobnie jak w Top Gun Maverick, jest tam drużyna, która działa wspólnie i dokładają wszelkich starań do tego, aby razem ćwiczyć i razem spędzać jak najwięcej czasu. Są dla siebie jak rodzina. Dzielą się ze sobą wszystkim, nie tylko w pracy, ale i wszystkimi problemami. No, czasami idzie to rzeczywiście opornie, próbują coś kryć przed innymi, wpadają w jakieś tarapaty, ale wtedy widać od razu, jak to oddziałuje na całą drużynę, na resztę tej drużyny, kiedy próbują iść indywidualnie według swojej myśli, a nie jako drużyna. I znowu, porównując do tego fragmentu, który przeczytaliśmy, Słowo Boże wzywa nas do tego, aby nie było rozdwojenia w ciele, aby nie było rozdwojenia w tej drużynie, w tym kościele, bo o to tutaj chodzi, ale żebyśmy mieli o siebie jednakie staranie. W tych filmach dowódcy tych drużyn starają się, aby właśnie nie było rozdwojenia, aby wszyscy mieli o siebie wzajemne staranie, aby się dzielili problemami, ale też dzielili się radościami. I tak sobie pomyślałem, przecież to, co napisał apostoł Paweł, było o wiele wcześniej niż te filmy powstały. Jak świat potrafi wziąć z Pisma Świętego, chociaż może nie, nawet nie zdaje sobie sprawy z tego, że to zostało zawarte w Piśmie Świętym, takie właśnie prawdy. I wiedzą, że najlepsza elitarna jednostka będzie wtedy najlepsza, kiedy cała drużyna współpracuje ze sobą oraz słucha się przywódcy i idzie według wytycznych, a nie według swojego pomysłu. I jest pokazane nieraz, że ktoś próbuje iść według swojego pomysłu i to wszystko się rozlatuje i wtedy nie mogą wykonać danego zadania. Kiedy na filmach to oglądamy, jesteśmy tym wszystkim zachwyceni. Ale jak ciężko nam jest to przyjąć i zastosować w Kościele. No jeżeli ktoś właśnie pomyśli, że ja próbuję tutaj ze świata, z jakichś seriali tworzyć Kościół, no to chyba nie, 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 nie do końca słuchał od początku. Wyraźnie to Słowo Boże nam pokazuje, aby nie było w ciele rozdwojenia. I to jest dalej napisane, jeśli jeden członek cierpi, cierpią z nim wszystkie członki. Kochani, Słowo Boże nam mówi, że jeżeli jesteśmy tą drużyną, jeżeli jesteśmy tym kościołem, jesteśmy tą społecznością lokalną, która składa się z członków i jeśli jeden członek cierpi, to cierpią z nim wszystkie inne członki. Co to oznacza? To oznacza, że musimy dostrzec cierpienie tego członka. Czasami nie możemy tego dostrzec albo nie dostrzegamy, ale to już jest wezwanie do tego, że jeżeli jest właśnie jakiś problem, a te problemy się pojawiają, to mamy się dzielić tymi problemami z pozostałymi po to, aby inni nas wsparli i wtedy razem cierpimy. Nie jedna osoba przechodzi przez te właśnie cierpienia, ale ma wsparcie. Tak jak Słowo Boże mówi, radujcie się z radującymi, ale płaczcie z płaczącymi. Tu nas wzywa Bóg do tego, kiedy właśnie ktoś ma jakiś problem, to aby się z tym problemem podzielił w Kościele i aby cały Kościół mógł wesprzeć, na przykład przez modlitwę, ale też i przez właśnie współczucie. Ja nie mówię, że tutaj musimy teraz przechodzić z wszystkimi problemami i przed wszystkimi oczywiście je oznajmiać. Tak, są różnego rodzaju grupy, w szczególności kiedy Kościół jest większy, ma więcej tych członków, to formują się pewnego rodzaju grupy, które ze sobą współpracują i można podzielić się oczywiście z jakąś grupą albo z jednym członkiem po prostu, który nas wspomoże, który może zbada sprawę, a potem pomoże nam to przedstawić przez resztę grupy. Wyraźnie Słowo Boże mówi, że jeżeli jeden cierpi, to wszyscy też cierpią. I na pewno nie mamy zostawiać tej osoby samej. Ale też mówi, że jeżeli ktoś się raduje, jeden członek się raduje, to i wszyscy się radują. To pokazuje właśnie, że mamy działać drużynowo. I rzeczywiście bywa tak, że ktoś w danym kościele ma jakieś uznanie, no, wynikające z, z różnych okoliczności, ale nie powinniśmy patrzeć z zazdrością na tą osobę, ach, bo ja mam inne zadania, inny urząd, to, to ja nigdy nie odbiorę takiej chwały, tylko on odbiera. Mamy się razem z nim radować, bo to powinno radować całe ciało. Nie powinniśmy przede wszystkim zazdrościć, że ktoś właśnie odbiera Może jakąś chwałę, nie mówię chwałę boską, ale chwałę taką ludzką, jakąś cześć, jakieś uznanie, jakieś dobre słowo po prostu. My również mamy się z tego radować. Do tego wzywa nas właśnie Słowo Boże. I jak oglądam ten serial, w szczególności serial SWAT, jak cała ta drużyna tam działa i kiedy jedna osoba tam bierze udział w jakimś konkursie i wygrywa, to cała drużyna się cieszy. Jeżeli jedna osoba w danej akcji zrobiła coś dobrego, to zbiera gratulacje od pozostałych. Ale czasami bywa tak, że ktoś coś zawalił. Wtedy przychodzą inni i zaczynają pocieszać, wspierać tą, tą osobę, tak aby morale tej drużyny nie upadły i żeby oni działali i wykonywali dobrze swoje zadanie, do którego zostali wyznaczeni. Kochani, kiedy to tak oglądam i rozmawiam z moim synem, właśnie tak to widzę, że tak powinno działać w Kościele, że rzeczywiście może jesteśmy dobrzy, może jesteśmy jakąś elitarną, wybraną jednostką, ale wciąż możemy się od kogoś jeszcze nauczyć. A przede wszystkim nauczyć się być tą drużyną, być tą społecznością, być tym jednym ciałem. Nie, nie po to Pan Jezus porównuje Kościół do, do, do jednego ciała, bo przecież każdy z nas to ciało widzi i widzi, że ręka nie zrobi nic wbrew drugiej ręce, nodze czy też głowie. To wszystko jest skoordynowane i zaplanowane. Nie ma tak, że jedna noga chce iść do Biedronki, a druga do, do Lidla, w inne miejsce w ogóle, albo w ogóle nie chce nigdzie iść. To wszystko współpracuje ze sobą. I tak jak w ciele czasami coś nas boli, to przecież reszta też wie. Kiedy bolą mnie plecy, to wszystkie członki wiedzą o tym, że bolą mnie po prostu plecy, bo te plecy dają jakoś znać o tym i inne członki pomagają, tak, żeby tam wesprzeć się, położyć inaczej, pójść. No, sami wiecie, jak to, jak to działa. Niesamowicie trafne porównanie, które mamy w Biblii. Zastanawiające jest tylko, dlaczego tak ciężko nam jest to przyjąć, że właśnie jeżeli ktoś cierpi, to mamy pomagać. No ileż można pomagać innym? Ale właśnie jeżeli ktoś się cieszy, to też mamy się z nim cieszyć. Nieważne, że to nie naszą zasługą, naszym udziałem była ta radość, a może jeszcze nigdy nikt nas nie, nie pochwalił, a cały czas jednego tego chwalą. My również mamy się z tego cieszyć. Do tego zachęca nas Słowo Boże. Świat to rozumie i odnosi w tym niesamowite sukcesy. Niestety Kościół nagle zaczął przyjmować, a bo to świat tak robi. Kochani, jak dużo świat bierze ze Słowa Bożego i wykorzystuje i przynosi mu to korzyści. A my zapominamy zobaczyć, czy coś takiego jest w Słowie Bożym, tylko oczywiście, jak tu wiele powie, no jak oglądać w ogóle jakieś takie światowe filmy i to jeszcze gdzieś tam o zabijaniu, a, a Tom Cruise to w ogóle jest w jakiejś tam sekcie i, i nie powinniśmy takich rzeczy robić. No cóż, szkoda, że czasami musimy się uczyć właśnie z filmów, a nie z Pisma Świętego. Natomiast ja świetny czas spędzam z moim synem i pokazując właśnie, co Pismo Święte ma w tym temacie do powiedzenia i czasami wskazuję, popatrzcie, oni robią jak Pismo Święte. Widzimy, że to się sprawdza. A czasami rzeczywiście robią coś innego. Mówię, o nie, Pismo Święte mówi zupełnie coś innego i widzisz, dlatego im się to nie udało, bo gdyby słuchali Słowa Bożego, to by zupełnie inaczej się to zadziało. Kochani, jako kościół lokalny, zbór, czy tam parafia, jesteśmy ciałem Jezusa Chrystusa. Powinniśmy właśnie być takim teamem, taką drużyną, która współpracuje, gdzie nie powinno być wyalienowania, takiej, takiego wyobcowania, ale powinniśmy dołożyć starań, aby się przede wszystkim poznawać, wspierać, no i co? Słuchać Słowa Bożego, bo tu wszystko jest też opisane. Pozdrawiam serdecznie, błogosławię, życzę dobrej nocy.
Jeśli się podobało, to udostępnij dalej, daj kciuka w górę, napisz komentarz albo podziel się, skąd jesteś. W ten sposób i ty, drogi słuchaczu, przyczynisz się do szerzenia Ewangelii Jezusa Chrystusa.